Elo! Dzisiaj idę ubierać moją obserwującą właśnie do Arkadii, która jako pierwsza zgłosiła się, żeby pomóc jej właśnie w przygotowaniu ją na nowy sezon, wiosna, lato, żeby ją ubrać, jakieś fajne stylizacje wymyśleć, więc biegniemy, oglądajcie dalej, za chwilę widzę się z moją obserwującą. Hej, ja właśnie lecę do mojej obserwującej, już czeka na mnie w Arkadii i zobaczymy, jak jest ubrana. O, już widzę, hej, cześć!
Cześć, cześć.
Hejka, to moja obserwująca, przedstaw się.
Cześć, mam na imię Marzena. Idziemy dzisiaj z Anriką na shopping.
Na shopping. No właśnie, a powiedz mi, jak lubisz się ubierać tak na co dzień, w sensie?
Na co dzień najczęściej lubię pastele, odcienie w szarościach, różach, jak dzisiaj.
To akurat widać, tak?
<laughs> Elementy zdobień typu złoto. Na co dzień ogólnie lubię taki właśnie casual look, troszkę glam, troszkę boho.
O, boho, teraz fajnie akurat na lato.
Najczęściej do pracy to podstawowe, zawsze jakaś bluzeczka, marynareczka. Spodnie to tak typowo tylko to co jeansy. No, klasyczne jeansy.
Aha, takie klasyczne dżinsy, tak? A powiedz mi właśnie, jeśli chodzi o charakter pracy, czy tam masz ścisły dress code, czy możesz ubierać się jak chcesz?
Na obecną chwilę jest to raczej luźna praca, więc mogę sobie dobierać.
Aha, czyli możesz pozwolić sobie na jakieś szaleństwa.
Raczej pozwalam sobie na to, co lubię. Natomiast no, często raczej na luzie i jedynie to właśnie ta marynarka ma podkreślać. Czasem sama dla siebie nawet po prostu lubię, tak jak tutaj jest zawsze wstaweczka.
Aha.
Bardziej właśnie wolę płaszczyki niż miałabym dobierać ramoneski, czy tak.
Aha, niż jakieś ramoneski czy katanki, tak? Rozumiem, czyli twoim takim wyróżnikiem w twoim stylu i właśnie w tej pracy jest to, że zawsze nosisz jakąś fajną marynarkę, tak?
Tak.
Która jest tak jakby całym charakterem tej stylizacji i do tego dobierasz resztę. Okej, to lecimy szukać ładne marynarki i jakieś boho stylizacje na lato, bo idzie lato, tak?
Tak.
Więc lecimy do sklepów. Hejka, wchodzimy do pierwszego sklepu. To jest ulubiony sklep właśnie Marzenki. Jest to sklep Moschito, więc lecimy.
Mojito. To jest najbardziej chyba w moim stylu. Ja uwielbiam właśnie coś ze stylu takiego typu błyszczeć. I tutaj na przykład mamy właśnie typowo zestaw marynareczka, spodnie, topik. Do tego właśnie elegancki glamour, buciki.
Te buty są świetne, ja bym cię widziała w tych butach.
Idealne na właśnie jakieś wyjście, na imprezkę.
A to są w ogóle twoje kolory.
Takie typowe właśnie pod
To jest świetne, a teraz są modne garnitury strasznie.
odcienie. Tu też widzę zestaw, jak ostatnio przyjrzałam się modzie, że jest coraz więcej błękitów, za którymi ostatnio też szaleję.
O, widzisz.
I tak ogólnie tutaj też mamy właśnie piękną suknię.
Fajnie, bo to jest taki w greckim stylu ona jest uszyta, tak samo tam ta druga. No nic, to my tutaj oglądamy i zaraz lecimy do przymierzalni mierzyć.
Tyle ubrań dla Marzenki, więc będzie mierzone. Chodźmy, zobaczymy, co jej się spodoba.
I can feel you fade away. From the kitchen to the bathroom sinking.
Kolejka. Pierwsza propozycja Marzenki na wieczorne wyjście. I pierwsza propozycja Marzenki na wieczorne wyjście. Takie biżuteryjne sandałki, do tego właśnie taki pudrowy róż garnitur, taki slip dress trochę właśnie na cienkich ramionczkach, top z połyskującą nitką srebrną i taki długi naszyjnik srebrny. I tak prezentuje się całość. I teraz mała czarna, czyli podstawowa rzecz w szafie każdej kobiety. I w tej sukience bardzo się dobrze czuje Marzenka, tak?
Oczywiście, jak najbardziej.
Najlepiej? I powiedziałaś, że ją kupujesz, tak?
To jest.
Widzisz. Klasyk.
Akurat jutro mam wyjście wieczorowe.
A jakie masz jutro wyjście?
Jutro idę na imprezę, na urodziny koleżanki mojej córki.
Mhm.
I myślę, że to będzie fajna stylowa.
I jakie dodatki do tego dobierzesz?
Myślę, że srebro najbardziej się eksponuje z czernią.
Mhm.
Z tą wersją tych butów jest bardzo wygodna opcja. Na niedużym obcasie.
Mhm.
Kostka jest utrzymana, paseczek wygodnie podtrzymuje piętę i całą stopę.
I ten naszyjnik też fajnie. Tak wyciąga fajnie sylwetkę i szyję, jest fajny.
No właśnie idealnie wydłuża sylwetkę tutaj. Do tego właśnie jak mam French manicure, to jest najbardziej taka klasyczna opcja paryskiego looku.
Mhm. Dokładnie, bardzo ładnie. I na co dzień możesz nosić na przykład trampki czy białe adidasy, jakaś apaszka na szyję, do wszystkiego i właśnie na wyjścia. To jest taka sukienka, że w zależności od dodatków ona zmieni charakter. Do jakichś takich właśnie połyskującej biżuterii, srebrnych szpilek to jest imprezowy look, ale można też właśnie biurowo, klasyczne szpilki, żakiet. Bardzo świetny wybór i super, że ją kupujesz, więc przymierzamy dalej, tak?
I ta sama stylizacja, ale z innymi butami na obcasie, bo Marzenka lepiej czuje się właśnie w butach na obcasie, na podwyższeniu. I jak się podobasz sobie w tej sukience?
O wiele, wiele lepiej na obcasy.
Tak? I super ślicznie to wygląda. A jak nogi zabolą gdzieś na przykład na wakacjach, to można zmienić na klapki. Po plaży lepiej jest chodzić na piasku, a do tej torebki z pewnością klapki by się zmieściły. Tutaj nawet jakąś apaszkę możemy jeszcze fajnie sobie zawiązać przy szyi, nadać taki paryski szyk. A jak mówiłaś, że lubisz właśnie francuski styl, więc to byłby taki właśnie francuski element w tej stylizacji. No i mierzymy dalej. A mój dzisiejszy look to właśnie ten łuk z second handu za 15 zł, który taki sam był w Mango za 499 zł. Koszula z Zary pożyczona z szafy Antka. To jest ta torebka z Bershki, ona była kiedyś na sesji głównej jakieś 2 lata temu. Winylowe spodnie z H&M-u i Ugly Shoes z Zary. I tak wygląda całość. Taka stylóweczka na shopping właśnie z Marzenką, z moją obserwującą. A teraz Marzenka w takiej wakacyjnej odsłonie letniej, boho style. I jak w tej stylizacji?
Bardzo zwiewnie, świeżo, seksownie. Myślę, że to jest mój styl.
Tak, twój styl.
Odświeżam swój look w wersji takiej właśnie, gdzie czuję się jak romantyczna dziewczyna chodząca po plaży.
Czyli czujesz się sobą w tej stylizacji.
Jest plecionka, są zwiewne tutaj koronki, drobne kwiatki.
Drobne kwiatki, czyli takie romantyczne boho rzeczy, takie jak ty lubisz, twój styl.
Najbardziej. Do tego szpileczka można to też właśnie zostawić wersję, zaraz zobaczymy wersję z butami plecionymi.
Bo są też takie fajne sandałki plecione. No to przebieramy. A teraz Marzenka w tej samej stylizacji, która tak bardzo jej się spodobała, boho style, ale z innymi butami, z taką plecionką, a jak wiemy teraz sieć rybacka, taka plecionka to jest jeden z głównych hitów właśnie tej wiosny, tego lata, przewodni trend i tak samo plecionka jest też tutaj na kamizelce.
Są bardzo wygodne, przewiewne. Idealnie komponują się właśnie z tą stylizacją.
I tą stylizację kupujesz, tak?
I tą stylizację kupuję dokładnie.
I coś jeszcze z tych rzeczy, które Ci zaproponowałam?
I jeszcze wezmę ten top różowy. Stwierdziłam, że jest bardzo taki na czasie, w moim stylu glamour. Także myślę, że to będzie strzał w dziesiątkę na wieczór.
I jeszcze mała czarna, tak?
I mała czarna oczywiście.
O właśnie. Więc tak, kto wychodzi z Anriką na zakupy, ten właśnie zawsze z czymś wraca do domu. Także tak, mierzymy dalej.
No kochani,
Kobiece dylematy. Który top wybrać?
Dzianinka czy taki właśnie bardziej szyfonowy? Ja bym wybrała ten, a ty, Marzenka, który bierzesz?
Zdecydowanie jestem za tym.
O, widzisz, więc mamy takie samo zdanie, więc problem rozwiązany i teraz lecimy do kasy. I teraz stylizacja finałowa Marzenki. Lateksowy komplet z takimi butami zapinanymi na kostce i pod spodem młodzieżowy t-shirt. I jak się sobie w tym podobasz?
Bardzo tak elegancko. Buty są bardzo wygodne.
Mhm. Pomimo że są wysokie, to są też wygodne, tak?
Tak, dlatego że tutaj bardzo dobrze podtrzymuje kostkę ten pasek.
Aha, poprawimy tutaj metkę, żeby nie wystawała. To jest właśnie Moschito, ulubiony sklep Marzenki. Ups. A gdzie widziałabyś siebie w takiej stylizacji, powiedz?
Myślę, że gdzieś na wyjście ze znajomymi, też na wieczorówkę, nawet ewentualnie na jakiś brunch biznesowy, ze względu na to, że mamy tutaj podkreśloną ładnie tą część stójeczkę.
Mhm. O proszę. Mhm. Ty lubisz takie stujeczki.
Tak.
Tak samo jak też lubisz kołnierzyki u marynarek, jak już wcześniej mówiłaś.
Coś, co może właśnie ładnie wyeksponować buzię, szyję, która jest właśnie bardzo tutaj do okrągłych buzi.
Szyję, tak? I tutaj buzię. Mhm. A która z tych zaproponowanych przeze mnie stylizacji najbardziej Ci się spodobała i w której najlepiej się czułaś?
A myślę, że ta trzecia i pierwsza.
Aha, czyli ten różowy komplet i trzecia to była ta khaki sukienka?
Tak.
Okej.
Na
No to my mierzymy dalej. Może jeszcze pomierzymy, może nie, zobaczymy. I w Zarze. I takie cudowności handmade. I tu patrzcie, taki domek słodziutki. Coś takiego.
ten morski.
I patrzcie tutaj, no to jest obłędne. Takie nasze klimaty, prawda? Pięknie. I jeszcze pokażemy tą kurtkę. Będąc obserwującym na zakupach, wstąpiliśmy do Orsaya i wymyślałam coś takiego, że jedna sukienka zakładana na drugą. Tak to wygląda, tego fajne buty, bardzo fajne. I stopy mi się porwały niestety. To jest taką propozycję. Dobra, lecę zobaczyć, jak wygląda moja obserwująca w stylizacjach i wam pokazuję. Ta sama sukienka z tymi spodniami w panterkę. Odważnie. Ta sukienka jest fajna, bo jest taka zwiewna, a zarazem jest taka właśnie rockowa przez te dżety. I teraz do kasy. Też bierzesz ten pasek? O proszę.
Zadowolona z zakupów?
Yeah!
Jest uśmiech, jest dobrze. Dzięki za to, że obejrzeliście ten filmik, a Marzence chcę podziękować z tego miejsca, że chciała ze mną w ogóle pójść na taki shopping, że sama napisała i cieszy mnie bardzo, że tak wiele stylizacji, które dla niej stworzyłam, spodobało się jej i nawet sporo ubrań kupiła, więc jak widać trafiłam w jej gust, czego się bardzo cieszę. I jeżeli wy też chcecie przeżyć taką przygodę ze mną, pójść na zakupy, żebym wam w czymś pomogła, to śmiało piszcie do mnie, czy to na Insta, czy tutaj pod filmikami, czy też na maila. Na pewno jakoś się dogadamy. No i tyle. Jak podobają się wam moje filmiki, no to zachęcam tak do subskrypcji i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!